Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Diablo 4. Kontynuujemy główny wątek fabularny i rozpoczynamy zadanie Złe Nowiny. Wejdź do Katedry Światłości.
Zrodziliśmy się z grzechu! Jesteśmy dziećmi ciemności! Ale światłość Ojca można odnaleźć dzięki szczerej pokucie i niezachwianej wierze.
Porozmawiaj z wielebną matką Pradią. Na razie to nie chce z nami rozmawiać.
Kroczmy w światłości.
Już można.
Musimy zawsze wystrzegać się grzechu, bracie.
Tak, wielebna matko.
Niech światłość Inariusa wypali wszelką nieprawość. Niech pokusa nie odwodzi cię od jego blasku. Niech prawość zmyje wszelki brud grzechu. Odrzućmy ciemność, albowiem to światłość musi zwyciężyć.
Odrzućmy ciemność, albowiem to światłość musi zwyciężyć.
To on przybył z Nowiska?
Tak, wielebna matko. Lorata nie ma z tobą?
Nie, posłał mnie samego.
Popełniłem błąd, pokładając nadzieję w tym starcu. Co mogło być dla niego ważniejsze? Lilith.
A zatem wiesz. Jeden z naszych rycerzy poinformował nas, że w Dolinie Wichrów pojawiła się demonica. Opis pasuje do istoty, którą widziano w Nowisku. Jeśli zechciałbyś wyruszyć do Jeleśna i dowiedzieć się, co tam zaszło, zyskałbyś wdzięczność Katedry Światłości. Planowałam posłać Lorata, ale...
Zawiódł po raz kolejny.
Z Loratem czy bez niego, woli Inariusa stanie się zadość. Proszę, przejrzyj raport rycerza, zanim ruszysz w drogę.
Zabierz raport Vigo.
Wielebna matko, otrzymałem wieści o tym, że w pobliżu kopalni w Jeleśnie widziano rzekomo rogatą kobietę. To może być demonica. Wykonaliśmy rutynowe czynności, ale na razie niczego nie znaleźliśmy. Wysłałem w głąb kopalni kapłana pod zbrojną eskortą rycerzy. Prześlę wieści, gdy tylko się czegoś dowiem.
Czyli już, możemy wyruszać, chyba że z nią jeszcze pogadamy.
Jego umiejętności są niezrównane, ale jak widać, nie można na nim polegać.
Nie powodowała nim obojętność. Wyruszył na poszukiwania bladego człowieka, który towarzyszył Lilith.
A więc ktoś jej pomaga. Ach, z jaką łatwością ludzie ulegają ciemności.
Jest pomiotem jednego z najwyższych złych. Nie wątpię, że Nowisk to był dopiero początek. Będzie zabijała dalej. Ale przepowiednia mówi, że pokona ją nasz ojciec, Inarius. Tam, gdzie króluje wiara, lęk nie ma przystępu. Dowódca straży z naszej trzódki Vigo przysłał wieści o dziewczynie, która rzekomo widziała rogatą kobietę. Nie możemy tego zignorować. Znajdź go. Powinien już mieć silne poszlaki.
No to pogadaliśmy ile mogliśmy. No i wyruszamy. Udaj się do Jeleśna. Jak to daleko? Podupadła światłość. No spory kawałek drogi. Więc będzie okazja pokorzystać z nowych umiejętności i zdobyć kolejne punkty doświadczenia. No to idźmy, tak jak nas mapka prowadzi. Tu jakieś zadanie poboczne. Oczywiście zadania poboczne zostawimy sobie na odcinki z zadaniami pobocznymi, a w odcinkach fabularnych skupimy się tylko na głównej kampanii. No i możemy walczyć. Możemy sprawdzać, co warte są te nowe umiejętności. Niewyprawione skóry. O, a gdzie moje szkielety uciekły? Moje szkielety już w moment zabiły niedźwiedzia. I tak naprawdę sprawdzian tych umiejętności będzie wtedy, kiedy nadejdzie czas walki z jakimś bossem. Niewyprawiona skóra. O, coś tu się pojawiło na mapie. A to są jakieś losowe wydarzenia. A tak zobaczymy sobie jedno, co tam się dzieje.
Co to jest?
Jak na razie razem ze szkieletami walczy się super. O, mogę pod to wejść? Rytuał wyniesienia. Mamy go zabić? Na to wychodzi.
Niewrażliwość. Czyli najpierw trzeba zabić tego. Nadal niewrażliwość. Jeszcze jeden jest. Oj, coś mi się zdrowie zaczęło kończyć nagle. Aj, gdzieś moje szkielety poginęły w walce. Co tu się dzieje? O, i skrzynia jakaś od razu. 35 szemrzących oboli. No takie okazyjne wydarzenie, a jednak wyzwanie całkiem duże było. Przez chwilę jakoś tak mi zdrowia mocno ubyło. No teraz to przez chwilę zacząłem się obawiać, że przy jakimś większym starciu z wrogami to szybko zginę. Mamy nowy obszar odkryty. Tak to wygląda na mapce. Muszę pamiętać, żeby co jakiś czas wskrzeszać te szkielety, żeby zawsze ze mną chodziły, bo jednak dużo pomagają. Brakuje mi trochę tego zamachu kosą, ale nie mam więcej slotów, do których mógłbym poprzypisywać sobie umiejętności. Powinniśmy zaraz dotrzeć do Jeleśna. Tutaj nic się z tym nie da zrobić. O, tutaj coś było jeszcze na mapce zaznaczone. Kapliczka fali uderzeniowej.
A to co jakiś czas wystrzela ze mnie fala uderzeniowa. No i zabija wszystkich w pobliżu. Ale już się kończy ta umiejętność. Ale fajne było. No dobra, to docieramy do Jeleśna. I zobaczmy, co nas tutaj czeka. Z kim my mamy pogadać? Z nim?
Siedzę nad tymi drzwiami od tygodni.
Nie.
No ale nie ma tu nic lepszego do roboty.
Tu chyba trzeba wejść. Tak.
A, mogę dostać za nie niezłe.
Kapitan Ankers.
Czego ci trzeba?
Przysyła mnie Pradia. Szukam Vigo.
Tak jak ta nieznośna dziewucha. Od tygodnia zadręczała nas opowieściami o jakiejś demonicy. Vigo postanowił to sprawdzić. Powinien być w obozie górniczym, na północ stąd. W ubiegłym tygodniu zaginęła tam cała grupa rycerzy razem z matką dziewczyny i jeszcze jedną kobietą. Lepiej na siebie uważaj.
No to idziemy. Podupadła światłość. To teraz mamy zadanie Rycerz i Sroczka. O, tutaj jest punkt nawigacyjny. Od razu sobie odblokujemy. W razie czego będzie można się tu szybko przenieść. I mamy się udać tu konkretnie. Więc prowadź mnie, mapo. Ej, super jest ta włócznia, która przeszywa wszystkich wrogów.
Dobra jest na duże grupy. Gorzej jak trzeba będzie walczyć z jednym potężniejszym. O czym pewnie już niedługo się przekonamy. Tutaj też jest jeszcze jakaś kapliczka. Chyba dawała zwiększone obrażenia z tego co widzę. Pojemniki. Osiągnięto cel podróży. Porozmawiaj z Vigo.
Kolejni przybysze w obozie.
Jesteś Vigo? Przysyłam...
Hej! Wiem, co widziałam. Miała rogi jak u bestii. Przechodziła właśnie tędy. Myśleć, że matka jest tam z nią uwięziona. Tyś ją przepuścił, panie! Ty odpowiadasz za jej bezpieczeństwo!
Wewnątrz stacjonują żołnierze, którzy...
O nich też powinieneś się martwić! Może ty mi pomożesz? Razem z matką prowadzimy badania nad Horadrimami. Byłyśmy na tropie wielkiego odkrycia. I wtedy zniknęła. To do niej niepodobne, tak porzucić łowy.
Ach, kopalnie zamknięto na polecenie kościoła. Nie są bezpieczne. Zwłaszcza dla dzieci.
Ach.
Naprawdę?
Ta rogata kobieta to demonica Lilith.
Nie. To niemożliwe. Matka mi o niej opowiadała. Mówisz o córze nienawiści.
Pradia coś o mnie mówiła? Nie była chyba zła, co?
Tu chodzi o coś więcej niż twoją pracę.
Ech. W drogę. Miejmy to już za sobą.
No to w drogę. Otwierasz? Czy ja mam otwierać? Ja mam otwierać.
A, psia mać! Dźwig się zaciął. Musimy iść pieszo. Ostrożnie!
Hej, co tam masz na ręce? To talizman mojej matki.
Teraz to moje, dziewczyno. Dała mi to. Przepuściłem ją i jej przyjaciółkę.
Czyli po prostu dał się przekupić. Dobra, czas w ogóle zobaczyć, co ja tu pozbierałem. Rękawiczki trochę lepsze. Pancerz trochę lepszy. Rozumna studencka różdżka. Relikt czaszkowy, puklerz. Korona. To gorsze. Miecz dwuręczny trochę lepszy od tego, który mam teraz. No to idziemy. Udaj się wraz z Vigo do zamkniętej bramy. Poziom 8.
Nie oddalaj się. Może powinniśmy zawrócić. Zebrać rycerzy.
I mam na ten czas zostawić moją matkę na pastwę Lilith? Nie. Ja idę dalej.
Ja też. Zwłaszcza, że tamto zadanie już się wykonało. Rycerz i Sroczka i teraz mamy zadanie przedsięwzięcie.
Te cholerne belki trzęsą się jak liście.
I czas w końcu przypisać sobie kolejne umiejętności, gdyż 8.
Ślepy zaułek.
poziom odblokował wszystkie 3 pozostałe sloty. Nie tu, tu. Więc tak, tą włócznię mogę sobie już przypisać pod inny przycisk, bo wolę pod ten. I tak, to bym chciał ten zamaszysty atak przypisz tutaj. I mam jeszcze 2 miejsca.
Na który mogę sobie coś jeszcze fajnego wstawić. Twoja maksymalna esencja zwiększona o 3 punkty. To się przyda na pewno. Twoje główne umiejętności zużywają 3% więcej esencji, ale zadają 5% więcej obrażeń i to też się przyda. A, to te już omawialiśmy poprzednio. Tak, i już mogę sobie jeszcze kolejny wziąć. Czas odnowienia. Zamieniasz się w krwawą mgłę i otrzymujesz niewrażliwość na 3 sekundy. Twoja szybkość ruchu jest zmniejszona o 20% i co jakiś czas zadajesz wrogom 1 punkt obrażeń oraz przywracasz sobie 0,5% maksymalnego zdrowia. Kolczasty pancerz. Zyskujesz premię 7 punktów od obrażeń od cierni. Obrażenia zadawane przez twoich szkieletowych wojowników oraz ich zdrowie są zwiększone o 15%. No to biorę. Więcej już nie mam punktów, ale jeszcze można sobie wziąć. Przywołujesz z podziemi więzienie kości, które ma 27 punktów wytrzymałości i otacza wskazany obszar na 6 sekund. Ponure żniwa. Pochłanianie zwłok generuje 2 punkty esencji. O, to też, to będzie kolejne. Wybuchając zwłoki zadają 34 punkty obrażeń pobliskim wrogom. O, i to też. Zwiększa promień wybuchu. No, to będzie fajne. To biegniemy po kolejne punkty doświadczenia. I teraz pod kwadratem mam to, a pod R2 mam to. No i ten wybuch zwłok też mógłby się przydać. Czy my tu mamy jakiś konkretny cel? Nie mamy. Po prostu musimy iść i badać, i szukać.
Nie no, fajnie się walczy. Teraz jak jest więcej slotów, można używać różnych umiejętności, to już fajnie się walczy. No i tu mamy ślepy zaułek, trzeba iść w inną stronę. Kosa. To jest nowe. Rękawiczki fajniejsze. I kosa.
I co jest niby szczególnego w tym miejscu? Co takiego przyciągnęło tutaj Lilith?
Skąd mam wiedzieć? Kościół z niczego nam się nie tłumaczy. Nikt nie może wejść do kopalni ani jej opuścić.
Dobra, jakieś spodnie. I pancerz się szybko zwiększa, już prawie do 500. Co my tu mamy?
Ani drgnie. Musiała się zaklinować gdzieś głębiej.
Aha, winda. Zbadaj drzwi.
Zamknięte.
Tutaj! Przecisnę się na drugą stronę.
Zaczekaj! No i nie zaczekała. Wrogowie nadchodzą. Nie uciekniemy.
Poradzimy sobie.
Nie mamy wyboru, musimy walczyć. Otwieraj, dziewczyno!
Już się robi!
No i szybko poszło.
Całkiem sprytnie.
Prawda?
Ja chyba tam coś jeszcze dostałem. Co to jest?
Tak właściwie, dlaczego twoja matka zostawiła cię bez słowa?
Nie zrobiłaby tego. A już na pewno nie powinna. Na pewno miała swoje powody.
Cała kopalnia się wali.
Za dużo hałasu robimy. No póki co walka nie stwarza dużych problemów, ale jak przyjdzie walczyć z kimś potężniejszym, to się wtedy okaże. I kolejny ślepy zaułek. Zawracamy. No już spory kawałek tej kopalni zwiedziliśmy. I jeszcze nic ciekawego nie odkryliśmy. Co tutaj wpadło nowego? Rozumny dwuręczny miecz. To będą jeszcze większe obrażenia. Zaraz będzie też poziom 9, więc będzie kolejna umiejętność do przypisania. Tylko coś ja nie w tą stronę chyba poszedłem.
Nie zamierzam tutaj umierać!
Nie będziemy umierać, będziemy walczyć.
Możemy przejść tędy!
Chodźmy.
Biegiem!
Dokąd nas to zaprowadzi? Do ekranu ładowania. Vigo. Poziom 9.
Tunel jest zamknięty. Bez dźwigu jesteśmy tu uwięzieni.
Spójrz, tam jest!
Porozmawiaj z Neyrellą. No to porozmawiajmy. Co ma nam do powiedzenia?
Ten posąg. To ona. Taką ją zobaczyłam.
Lilith.
Musimy znaleźć moją matkę.
Zaprowadź Vigo i Neyrellę w głąb groty. No okej, to myślę, że będziemy kontynuowali w kolejnym odcinku, bo już mamy praktycznie pół godzinki. A wiem, że co za dużo to niezdrowo. Więc myślę, że pół godzinki tak wystarczy. To jest taki czas mniej więcej na jedno posiedzenie i pooglądanie. Więc w tej chwili się żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, spokojnego wieczoru. Uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach gry Diablo 4.